Ten materiał jest tak ciężki, że w ogóle zastanawiałem się, czy nagrywać jakąkolwiek odpowiedź, ponieważ zmusiłoby mnie to do oglądnięcia tego filmu w całości. Sami zobaczcie.
Co pomaga w odchudzaniu? Jesteśmy w skali od 0 do 10. Liczenie kalorii.
0.
Określenie zapotrzebowania energetycznego danego pacjenta jest fundamentem dietetyki klinicznej, w której to mamy pacjentów również onkologicznych, zagrożonych niedożywieniem białkowo-energetycznym, w którym będziemy celować w podaż energii na kilogram masy ciała, więc musimy obliczyć, jakie zapotrzebowanie energetyczne dany pacjent chory ma. Z drugiej strony mamy zjawisko syndromu ponownego odżywienia, w którym musimy określić, jaka podaż energii, kalorii, składników odżywczych będzie dla pacjenta odpowiednia, żeby po prostu go nie uśmiercić.
Eliminacja cukru z diety.
10.
Eliminacja cukru z diety nie musi oznaczać, że schudniesz. Wielu pacjentów odstawia na przykład słodycze, cukierki, ale zastępuje to czymś innym, na przykład hamburgerem. Więc to nie musi oznaczać, że jeżeli nie będziesz jadł słodyczy, to schudniesz. A jeśli schudniesz, to znaczy, że spowodowało to po prostu mniejszą podaż, dostarczenie kalorii z pożywienia dla Twojego organizmu. Krótko mówiąc, liczenie kalorii ma sens, co zresztą potwierdza ten przykład.
Regularne posiłki.
5.
Regularne spożywanie posiłków będzie wspierać tą kontrolę, którą masz, jeśli chodzi o spożywanie w ogóle pokarmów. Część z pacjentów nie je nic do godziny 14, nie je nic do godziny 12. Przychodzą do domu i głodni rzucają się na wszystko, co mają pod ręką. Regularne posiłki będą wspierać redukcję masy ciała.
Niejedzenie po 18.
7.
Dlaczego po godzinie 18, a nie po 17 albo po 15? Jeśli masz bardzo aktywny tryb życia, ćwiczysz wieczorami, ten posiłek potreningowy możesz jeść nawet do 23. Nie ma ku temu żadnych racjonalnych przesłanek. Liczy się całodobowa podaż kalorii, a nie jakieś mity z lat 90.
Niepodjadanie między posiłkami.
9.
Jeśli liczysz kalorie, jeśli kontrolujesz to, ile kalorii spożywasz, no to jeśli podjesz na przykład pół tabliczki czekolady, będziesz świadomy tego, że tego dnia jesteś na mniejszym deficycie niż wczoraj, czy niż będziesz jutro. Liczy się kontrola i świadomość, a nie jakieś dziwne wymysły.
Białko do każdego posiłku.
8.
Jedzenie warzyw do każdego posiłku.
10.
Jedzenie owoców do każdego posiłku.
1.
Każdy składnik naszego pożywienia, dobrze zbilansowanej diety pełni odpowiednie funkcje dla naszego organizmu, czyli białko będzie wspierać utrzymanie masy mięśni szkieletowych, będzie wspierać prawidłowe funkcjonowanie układu immunologicznego, tłuszcze mogą działać przeciwzapalnie, prozapalnie, mogą działać kardioprotekcyjnie, na przykład w prewencji miażdżycy, a węglowodany dostarczają podstawowej ilości energii i mogą być źródłem błonnika pokarmowego. Możesz jeść owoce, jeśli będą wliczone w bilans, czyli nie będzie nadwyżki kalorycznej, nie przytyjesz. Nie ma składnika diety, który tuczy bardziej niż inny. Tuczy nad podaż kalorii, tuczy nadwyżka jedzenia, a nie określony składnik.
Owsianka z owocami na śniadanie.
0.
Nie pij mleka, nie jedz owoców, nie jedz owsianki, nie jedz glutenu. Wszyscy zabraniają ci wszystkiego. A wiesz, co jest najlepsze? Że to całkowita głupota. Możesz jeść każdy produkt, jeśli on odpowiednio jest zbilansowany i nie powoduje nadwyżki kalorycznej, nie będziesz tyć. Owsianka jest jakby nie było jednym z najbardziej wartościowych śniadań, jakie możesz kiedykolwiek sobie przyrządzić. A szczególnie jeśli są fajne owoce, szczególnie te sezonowe, może mieć nawet właściwości ochronne na układ sercowo-naczyniowy.
Śniadanie białkowo-tłuszczowe.
7.
No tak, no bo to trzeba promować śniadania białkowo-tłuszczowe, które i tak nie są dla wszystkich.
Koktajle odżywcze.
Ale z czym?
Jako takie, na śniadanie. Niektórzy nie jedzą śniadania i piją taki koktajl odżywczy.
3.
A i zapomniałem dołożyć oczywiście koktajli, bo to przecież koktajle i owoce i owsianka spowodowały epidemię otyłości na świecie.
Ziemniaki do obiadu.
Zimne? 5.
A ciepłe?
2.
Ziemniaki są niskokaloryczne. Poza tym kto je zimne ziemniaki na obiad? Ludzie. Żyjemy w Polsce. Ziemniaki są ok.
Zdrowy sen.
9.
Prawidłowa regeneracja, sen, odpowiednia ilość odpoczynku oczywiście będzie wspierać funkcjonowanie całego naszego organizmu, przewodu pokarmowego, układu odpornościowego. Generalnie tak. Natomiast nie spowoduje to redukcji masy ciała. Masa ciała to oczywiście homeostaza energetyczna naszego organizmu. Jeśli śpisz przez cały dzień i nie trzymasz restrykcji kalorycznej, nie masz szans, żeby schudnąć.
Trening siłowy.
9.
Trening cardio.
8.
Lekka aktywność fizyczna, ale codziennie.
6.
Rola aktywności fizycznej w procesie chudnięcia jest bardzo często przeceniana. Bardzo wiele osób myśli, że jeżeli pójdzie na siłownię i tam pomacha sobie hantlami 3 razy w tygodniu, to już nie wiadomo jak schudnie. To nie jest takie proste. Budowa masy mięśniowej też nie jest taka prosta. Wymaga to opracowania strategii żywieniowej, strategii treningowej, odpowiedniej podaży białka, węglowodanów, tłuszczu. Tak, to, że ćwiczysz na siłowni, nie oznacza, że w ogóle schudniesz. Możesz nawet nie mieć fajnych efektów, jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej.
Jeśli Twoja dieta jest po prostu kiepska, no i jeśli nie dostarczasz odpowiedniej ilości kalorii, albo dostarczasz tych kalorii za mało, czyli kłania się również to, co było na samym początku. Liczenie kalorii ma fundamentalne znaczenie.
Picie wody mineralnej.
8.
Nawadnianie się ma duży wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu, pomaga oczywiście w usuwaniu zbędnych metabolitów z naszego organizmu, tak? Natomiast chudnięcie to dalej podaż energii. Jeśli jesteśmy na ujemnym bilansie energetycznym, będziemy chudnąć. Jeśli dostarczamy tych kalorii zbyt dużo, będziemy przybierać na wadze. Ja nie znam przypadku, w którym głodzona osoba tyłaby. A Państwo? Miłej soboty.